Sifu to gra, w którą będziecie grali na początku tak. Ale jak się w nią nauczycie grać, to będziecie grali mniej więcej tak. Następnie będziecie grali tak, po to, żeby w końcu zacząć grać w nią tak. No, chyba że zginiecie ze starości, zanim przejdziecie grę. I nie mówię tu o tym, ile lat macie wy, tylko główny bohater. Ale od początku. Cześć, oglądasz kanał QUIT GAME. Ja jestem Serafin i opowiem Ci troszkę o Sifu, które wyszło na PC-ty, PS4, PS5, no i wyjdzie też na Xboxy. Jesteś kobietą lub mężczyzną, zależnie od podjętej decyzji. Ja grałem żeńską wersją postaci, która przez ostatnie lata przygotowywała się do zemsty za zabitego tatę. Masz 5 celów do odhaczenia, ale zanim się do nich dostaniesz, żeby ich pokonać w sprawiedliwej walce, czeka cię multum niesprawiedliwych potyczek do stoczenia ze zbirami, którzy torują drogę do szefa. Sifu to prosta gra w swojej strukturze, której opis może wydawać się skomplikowany, bo znane patenty wykorzystuje w innowacyjny i pokrętny sposób. Sifu to po prostu beat em up z całkiem złożonym systemem walki. Sifu to też piekielnie trudna produkcja wymagająca cierpliwości, zaangażowania i nauki. Ale wbrew temu, co przeczytacie w tym całym internecie, Sifu to nie rogalik. Masz 20 lat i 5 etapów do przejścia. Każda śmierć pozwala na odrodzenie się w miejscu zgonu, ale ta reinkarnacja zabiera ci cały rok życia. Po wstaniu z podłogi masz więc 21 lat i jedną śmierć na liczniku. Jeśli dasz się pokonać ponownie, to będziesz miał 23 lata i dwie śmierci na liczniku. Widzicie, zgony działają tu trochę jak żetony na odrodzenie, więc z każdą kolejną porażką jesteście coraz starsi, bo macie tych żetonów w kieszeni więcej. Jeśli dotrzecie do miejsca, w którym macie 50 lat i 8 zgonów, to następna śmierć przeniesie was do 58 roku życia. Przy 75 jesteście za starzy, żeby kontynuować zmagania i musicie zacząć poziom od początku. Brzmi intrygująco, prawda? To co powiecie na to, że koniec każdego poziomu zapisuje wasz wiek na następny? Jeśli przykładowo przejdziecie pierwszy, ale będziecie mieli na przykład 70 lat, to z tą liczbą zaczynacie drugi. Oznacza to, że będziecie mieli przytłaczająco niskie szanse na ukończenie 4 następnych leveli. Stoicie więc przed wyborem, czy wolicie perfekcyjnie wymasterować 4 następne, czy wrócić do pierwszego i włożyć wszelkie siły w to, żeby ukończyć go z lepszym wynikiem.
Mając 25 lub 30 lat lub ginąc mniej, będziecie mieli przecież spory margines błędu na następne poziomy. I to jest cała pętla Sifu. 5 krótkich, powiedzmy 20-minutowych poziomów, które rozpracowujesz po kolei jak za starych i piekielnie trudnych dla graczy czasów. Dobra wiadomość jest natomiast taka, że po opanowaniu każdego poziomu nie musicie go już powtarzać. Jeśli jesteście zadowoleni z ukończenia na przykład 3 z 40 na karku, to od tej pory wystarczy, że skupicie się na następnym. I celowo mówię tu o opanowaniu, bo chodzi o dosłowne wyuczenie się poziomów, wszystkich potyczek, wrogów, umiejscowienia broni, najlepszej trasy i szlifowania sztuki walki. Nie znajdziecie tu nic losowego, wszystko raz po raz wygląda tak samo, poziomy nie generują się inaczej za każdym razem, nie masz żadnych losowych zdolności. Wszystko zależy od ciebie. Gierka ewidentnie nie jest rogalikiem, ta łatka ma tu tyle sensu, co nazywanie Crasha Bandicoota Soulsami, no bo przecież jest trudno. I tak jak Jamraj nie budzi się przy ognisku ledwo biegnąc z powodu braku staminy do zagubionych dusz w miejscu śmierci, tak i tutaj nigdy nie będziecie zmuszeni do zaczynania od początku. Chyba że nie możecie przejść pierwszego poziomu, albo przeszliście go za słabo, żeby poradzić sobie dalej. Gra jednak w tradycyjny sposób zbudowana zdecydowanie nie jest. Kiedy ostatnio graliście grę, która ma tylko 5 20-minutowych leveli, które trzeba powtarzać po kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt razy? Kiedy w ogóle graliście w coś, co trzeba opanować prawie do perfekcji, żeby w ogóle dojść do napisów końcowych, tak o? Jasne, możecie mi podesłać jakieś steamowe indyki dla masochistów, ale mówimy tu o dość silnie reklamowanej przez Sony i Epica produkcji. Sifu jest trochę jak opcjonalny tryb potrzebny do platyny w jakiejś grze, ale z jakiegoś powodu nie pobrał wam się tryb ten główny. Wam zostało zacisnąć zęby i zacząć od niego, póki wydawca nie wypuści łatki naprawiającej ten problem. Spędzacie więc nad nim sporo czasu, a potem ściągacie ten właściwy, tradycyjny, łatwiejszy, z checkpointami co pomieszczenie i bez tego całego licznika wieku i zgonów i nagle orientujecie się, że ten tryb ekstra był dla was tak fascynującym przeżyciem, że nudzicie się podczas wątku głównego. I wracacie masterować ten dziwaczny. Elementy rogala jednak są. W kolejnych etapach możecie znaleźć przedmioty, dzięki którym dostaniecie się w nowe obszary w poprzednich. I wtedy rzeczywiście warto je powtórzyć, bo może to być na przykład skrót, dzięki któremu przejdziecie stary poziom lepiej, a tym samym będziecie mieli większe szanse w następnych. Jest to też świetna okazja, żeby powbijać trochę expa potrzebnego do wykupienia nowych ciosów. Podczas walki otrzymuje się punkty doświadczenia, które potem można wydać właśnie na postać, ale bardziej niż o dopakowaniu postaci mówimy tu o nowych możliwościach bohatera. Po wykupieniu ich raz wymazują się podczas zgonu ze starości, ale wycieczka do starszych leveli i zakupienie ich 6 razy jest dobrą taktyką, bo ta umiejętność zostanie z nami już na zawsze nawet w następnych. Twórcy oferują więc fajny i ciekawy sposób progresji i uczenia się systemu walki bez uczucia przytłoczenia listą kombosów. Tutaj jest czas na wszystko i warto go sobie po prostu dać zamiast raszować do końca z frustracją, że nic nam nie idzie.
Ale ulepszenie postaci też tu jest. Co jakiś czas, ze 3 razy na level, możecie podnieść jedną z 9 statystyk protagonisty, a każdą z nich da się ulepszyć łącznie 3 razy. Nie znajdziecie tu takich rzeczy jak powiększenia malusieńkiego paska zdrowia, ale możecie na przykład zwiększyć ilość zdrowia pozyskanego z pokonania wroga ciosem wykańczającym, zwiększenie paska postury postaci, czy wyzerowanie licznika zgonów, żeby zmniejszyć ból duszy po śmierci. Cechy te są podzielone na 3 grupy. W jednej czynnikiem limitującym jest wiek, w drugiej ilość punktów, a w trzeciej punkty doświadczenia. Możecie więc być zbyt starzy, żeby przygarnąć którąś dopałkę, więc to kolejny powód, dlaczego warto być forever young. To teraz przypomnijcie sobie o skrótach, o których mówiłem chwilę temu, które sprawią, że przebiegniecie przez jakiś poziom szybciej, unikając wielu starć, i powiążcie to z tym, że są tu progi punktów, od których można odblokować cechy z grupy drugiej. Widzicie, koniec końców nie warto być tchórzem i walczyć dużo, ale walczyć dobrze. Cierpliwość to cecha wymagana, jeśli chcecie się w Sifu naprawdę dobrze bawić, ale możecie też korzystać z tych skrótów i choć wasze statystyki będą gorsze, to olać jakąś bitkę dzięki temu, która sprawia wam wyjątkowy problem. Coś za coś, decyzja i ryzyko, całe życie, całe Sifu. No dobra, ale jak się w to walczy? Ciężko nie użyć tu przekleństwa, żeby wystarczająco nacechować emocjami, jak fenomenalnie smakuje tu bicie się. Zacznijmy od tego, że system walki nie jest skomplikowany i nie wymaga od nas gimnastyki palców jak w Devil May Cry'u. Tu liczy się przede wszystkim wiedza o tym, co robić w danej sytuacji, a po drugie czas reakcji, czyli jak szybko będziecie reagować na działania wrogów. Sifu to gra o defensywie, bo odpowiednia obrona daje nam okienko do zmasakrowania wroga. Podstawową techniką jest trzymanie bloku prawie cały czas podczas potyczki. To pozwala nam przetrwać ciosy i gdy przeciwnik się zmęczy, zaatakować go. Nie można tego jednak robić w nieskończoność, bo mamy tutaj system postury podobny do Sekiro. Jeśli więc będziemy za długo stać bezczynnie, pasek się nam wyczerpie, a my dostaniemy srogie baty. Dlatego też prawdziwym, podstawowym manewrem jest wychylenie gałki podczas bloku do góry lub w dół. Jeśli chcecie być w Sifu dobrzy, a przede wszystkim chcecie rozumieć ten system walki i czerpać z niego satysfakcję, musicie być dobrzy właśnie w te klocki. Gałka w dół to szybkie uniki większości ataków, gałka w górę to podskoki, gdy cios przeciwnika to na przykład podcięcie albo próba zaatakowania nas bronią w łydkę. Trzeba opanować timing każdego ciosu i przed nim zrobić szybki unik, więc jeśli oponent wali kombosa składającego się z 5 ruchów, to trzeba 5 razy go uniknąć, po czym dać mu w ryj. Oczywiście nie trzeba tu być idealnym, bo w razie czego trzymacie przecież gardę, więc któryś blok najwyżej przyblokujecie. Ale kosztem będzie wypełnienie się paska postury, więc warto być zwinnym. Jeśli natomiast chcecie być w Sifu abstrakcyjnie dobrzy, to z pomocą przychodzi system parowania i działa on <laughs> dokładnie tak samo jak w Sekiro. Kliknięcie w blok idealnie podczas przyjęcia ciosu odbija go, a my dość szybko napełniamy pasek postury atakującemu. Po wypełnieniu go robimy finisher, więc da się pokonać wroga bez atakowania go wcześniej. Okienko na parowanie jest chyba mniejsze niż w grze From, ale ogarnięcie timingu pozwala na przepotężną metodę grania.
W moim przypadku podczas starć z normalnymi wrogami lepiej sprawują się wyżej opisane uniki, ale podczas bossów właśnie parowanie, bo kombinacje ataków z góry i z dołu są brutalne. Wspomniany finisher przywraca nam część naszego paska zdrowia. To jedyny system apteczek w tej grze. Na szczęście można pozwolić sobie na cios wykańczający również po prostu bijąc, a jeszcze szybciej, kiedy podniesiecie z ziemi jakąś broń. Te zadają dużo większe obrażenia, ale niestety nie są trwałe i po jakimś czasie się łamią. O trzecim systemie defensywy, czyli od skoku, powiem tyle, że skoro już użyłem w tej recenzji słowa ryj, to jego właśnie szkoda na niego strzępić. Jest najmniej skutecznym sposobem na cokolwiek i opieranie się na nim przyniesie wam tylko irytację. Reszta jest dość klasyczna. Mamy kilka ciosów lżejszych, cięższych, możemy je łączyć, niektóre wymagają ruchu gałką, inne przytrzymania przycisku ataku. Dostosowanie ich do sytuacji pozwala na skuteczne rozprawienie się z przeciwnikami. Walka pozwala też na rozprawienie się z licznikiem zgonów, bo pokonanie specjalnego przeciwnika zmniejsza go o 1. Najgorzej więc ginąć raz po raz, bo każda kolejna śmierć ma większe konsekwencje, a najlepiej zabijać raz po raz, bo ma mniejsze. Wrogowie są różni, mają różną paletę ciosów. Jedni są więksi i mogą pochwalić się krótszymi, ale mocniejszymi kombinacjami. Większość jest mniejsza, ale naparzają dłuższymi. Najtrudniejsi są ci, którzy łączą uderzenia górą i dołem, bo szybko mogą nas przewrócić. W Sifu nie ma miejsca ani czasu na ucieczkę. Jasne, można grać na zwłokę i przeskakiwać przez blaty, ale wrogowie i tak szybko skrócą ten dystans, a mi spadnie pasek postury, który nabiliśmy kilkoma ciosami czy parowaniem. Najsensowniejsze jest więc stanie w miejscu i pogodzenie się z tym, że nie ma co odwalać, trzeba się skupić i uczyć, będąc w centrum walki gotowym na odpowiedź. No chyba że chcecie potem pisać wszędzie, że Sifu to gra chaotyczna. Ani trochę nie jest. I tak samo jest podczas walk z bossami. Jest ich pięciu, jeden na etap, mają dwie fazy, większy pasek zdrowia i postury, ich ciosy i kombinacje są brutalne. Na szczęście śmierć, ta właściwa, brutalna nie jest, bo levele, jak wspomniałem, są krótkie. Jak już więc załapiecie je, to w 10 minut będziecie mieli szansę na rewanż i będziecie coraz bliżej wygranej za każdym razem. Sifu jest grą trudną. Na początku piekielnie, potem z czasem coraz mniej. Pierwsze wrażenia potrafią być przytłaczające. Po tych wszystkich Soulsbornach, Devilach, Cupheadzie czy Sekiro myślałem, że jestem gotowy. Tym bardziej, że uwielbiam podobną walkę wręcz. No nie byłem gotowy. Tej gry musiałem się uczyć tak, jakbym od nowa grał w gry wideo. I wy też będziecie musieli, jeśli zdecydujecie się w to zagrać. Jednym przyjdzie to szybciej, innym wolniej, ale musicie wiedzieć, na co się piszecie. Nagrodą jest jednak ogromna radość. Tak po wygranej, jak i po prostu podczas tego całego tańca. Naparzanie się w tej grze i bycie w niej coraz lepszym to najwyższa liga satysfakcji w grach wideo, a jak system walki kliknie wam w głowie, to nie ma co zbierać i przez cały czas liczy się tylko Sifu. I choć ogromny próg wejścia potrafi być przytłaczający, to wrażenie z samego początku grania jest inne niż już powiedzmy w tym ostatnim poziomie.
To taka gra, gdzie po tych 10 godzinach mam wątpliwości, czy to autentycznie było takie trudne. Ale jest. Jest trudne, tylko ja jestem lepszy i na tym progresie opiera się ta produkcja. I dlatego jest tak diabelnie wciągająca. I wszystko byłoby idealnie, gdyby nie ta kamera. Panowie powinni tutaj byli wykupić sobie konsultację u mistrzów z Capcomu, którzy w piątym Devilu potrafili w końcu zrobić z kamerą przepiękne rzeczy. Idealnie oddala się tam od bohatera, żeby grający mógł ogarnąć, co się dzieje, przybliża, kiedy może, nie zahacza o żaden filar, przez który ekran robi się czarny albo pokazuje pół metra przed protagonistą. W Sifu niestety będziecie zmuszeni do ważenia kroków i przebywania w jak największej przestrzeni. Ewidentny karniak będący rysą na tym diamencie. Oprócz tego mankamentu, Sifu to jakość ponad ilość. Proste zasady, 5 krótkich leveli, których ogarnięcie zajmie wam niemało czasu, elektryzujący system walki, angażująca, odświeżająca i absolutnie grywalna formuła i struktura gry. Zrozumiecie to już w dynamicznym prologu, utrwalicie to wrażenie w pierwszym levelu podczas fragmentu wyjętego wprost z Oldboya, a kwintesencją będzie trzeci etap w muzeum, w którym lokacje i palety kolorów to stylowa pierwszej klasy. Jednocześnie dawno nie grałem w grę tak bardzo tylko dla niektórych, no bo znam realia i wiem, że to nie gra dla większości. No muszę ostrzec, ale jednocześnie nie mam serca, żeby do Sifu zniechęcać. Zakończę więc może mówiąc, że moim zdaniem w prawie każdym drzemie potencjał, żeby cieszyć się tą grą. Jeśli więc w którymś fragmencie tej recenzji poczułeś się choć troszkę zaintrygowany, to spróbuj go uwolnić.